Czy kiedykolwiek myślałeś o tym, co dzieje się w niebie tysiące stóp nad ziemią? W historii lotnictwa miało miejsce wiele tajemniczych wydarzeń, które zszokowały cały świat i zdezorientowały naukowców. Dołącz do nas, gdy przedstawimy dziesięć najstraszniejszych wydarzeń, które miały miejsce w trakcie lotu, wstrząsając światem. Samolot wylądował trzydzieści siedem lat spóźniony. Tak dobrze słyszysz. Samolot był w tranzycie przez całe trzydzieści siedem lat, ale najdziwniejsze jest to, że nikt na pokładzie nie wiedział, że spędził trzydzieści siedem lat swojego życia w samolocie. Szalone. Jak to w ogóle mogło się wydarzyć? Samolot znany jako Pan Am Lot dziewięćset czternaście to Douglas D C cztery. Przewoził pięćdziesiąt siedem pasażerów i sześciu członków załogi. drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Samolot wystartował z lotniska w Nowym Jorku w kierunku Miami na Florydzie, a normalnie lot powinien trwać kilka godzin, ale nigdy nie dotarł do Miami. Ale szokująco pojawił się nieanonsowany i niewidoczny dla radarów Caracas piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Według pracowników naziemnych pasażerowie wyglądali na przestraszonych i zszokowanych, patrząc na całkiem nowy świat. Pilot z jego strony wyrzucił mały kalendarz przez okno, zanim szybko zawrócił na pas startowy, z którego wystartował i zniknął tak nagle, jak się pojawił. I tak kalendarz mógł pomóc wyjaśnić tę tajemnicę, prawda? Ale niestety nikt nie ma informacji o kalendarzu. Rządy zarówno Wenezueli, jak i Stanów Zjednoczonych podobno przejęły kalendarz i taśmy z wieży i odmówiły komentarza na temat incydentu nawet raz w ciągu mijających dziesięcioleci. Ale co dokładnie stało się z lotem dziewięćset czternaście? Ponieważ ta historia krąży po internecie, pojawiło się wiele teorii. Najpopularniejsza z nich głosi, że samolot przeszedł przez jakiś rodzaj portalu czasowego lub czarnej dziury, a zamiast wylądować w Miami w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, pojawił się w Wenezueli trzydzieści lat później. Jednak inna historia mówi, że samolot wrócił przez czarną dziurę po opuszczeniu Caracas. Nie ma niczego, co mogłoby dowodzić, że to się wydarzyło naprawdę, czy nie. A jeśli mamy być szczerzy, ta historia brzmi jak film, ale jeśli zdarzyła się naprawdę, to z pewnością jest zbyt przerażająca, by ją przeżyć. Numer dziewięć. Samolot kabriolet. Musiałeś widzieć wiele kabrioletów, ale samolotów? Wątpię w to. Cóż, ten samolot znany jako lot dwieście czterdzieści trzy nie był zrobiony jako kabriolet. Jedna rzecz prowadziła do drugiej. Samolot wystartował z międzynarodowego lotniska Hilo dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku z pięcioma członkami załogi i dziewięćdziesięciu pasażerami na pokładzie w kierunku Honolulu. Podczas inspekcji przed odlotem nie zaobserwowano nic niezwykłego. Samolot wydawał się być w dobrym stanie po odbyciu trzech lotów w obie strony z Honolulu do Hilo Maui i Kauai wcześniej tego dnia. Po starcie wszystko było normalne, aż osiągnęło normalną wysokość lotu dwadzieścia cztery tysiące stóp, kiedy sekcja po lewej stronie dachu pękła z głośnym hukiem. Kapitan nie zauważył, ale poczuł, że samolot przechyla się w lewo i w prawo, a nagle kontrolki stały się luźne. Wtedy jeden z oficerów zauważył śmieci unoszące się w kokpicie.
Oficerowie spojrzeli wstecz i zobaczyli, że drzwi kokpitu się oderwały, a oni mogli patrzeć prosto w niebieskie niebo. Duża sekcja dachu o długości około osiemnastu stóp oderwała się. Natychmiast dach się otworzył, a pięćdziesięcioośmioletnia stewardesa o imieniu Clarabelle Lansing została wyrzucona z samolotu, stojąc blisko miejsc w piątym rzędzie, a jej ciało nigdy nie zostało znalezione. Mimo że pasażerowie mieli zapięte pasy, osiem osób doznało poważnych obrażeń. Pilot prowadzący samolot w tym czasie, oficer Tompkins, nie mógł już nim sterować. Kapitan Schornstheimer przejął kontrolę i wykonał natychmiastowy awaryjny zjazd. Załoga ogłosiła sytuację awaryjną i skierowała się do lotniska Kahului na awaryjne lądowanie, ale to nie koniec. Podczas zniżania się do lotniska lewy silnik zawiódł, a załoga lotu nie była pewna, czy podwozie zostało prawidłowo opuszczone. Ale na szczęście udało im się wylądować normalnie trzynaście minut po incydencie. Po lądowaniu awaryjne zjeżdżalnie ewakuacyjne samolotu zostały uruchomione, a pasażerowie szybko ewakuowali się z samolotu. To było absolutnie przerażające. Numer osiem. Samolot bez kapitana. Co się dzieje, gdy kapitan nie jest na pokładzie? Po prostu mówiąc, bezpieczeństwo nie jest gwarantowane. To jest przypadek tego samolotu, który w jakiś sposób stracił swojego pilota w powietrzu. Samolot Helios pięćset dwadzieścia dwa miał wylecieć z Larnaki i lecieć do międzynarodowego portu lotniczego Praga Ruzyň z przystankiem na międzynarodowym lotnisku w Atenach. Kiedy samolot przybył do Larnaki z Londynu, poprzednia załoga lotu zgłosiła zamrożoną uszczelkę drzwi i nienormalne dźwięki dochodzące z prawego drzwi serwisowych. Poprosili o pełną inspekcję drzwi. Inspekcję przeprowadził inżynier naziemny, który ustawił system ciśnienia na ręczny, ponieważ nie chciał wymagać silnika samolotu. Jednak po zakończeniu nie zresetował go z powrotem do automatycznego, a nawet po powrocie samolotu do służby załoga lotu nie zauważyła niewłaściwego ustawienia w systemie ciśnienia, nawet po sprawdzeniu trzykrotnie. Samolot wystartował z systemem ciśnienia nadal ustawionym na ręczny, a tylna wentylacja była częściowo otwarta. W miarę jak samolot wznosił się, ciśnienie wewnątrz kabiny stopniowo malało. Gdy minęło dwanaście czterdzieści stóp, rozległ się dźwięk ostrzegawczy o wysokości kabiny. Ostrzeżenie miało powstrzymać załogę przed dalszym wznoszeniem się, ale w jakiś sposób błędnie zidentyfikowali je jako ostrzeżenie o konfiguracji startowej, które sygnalizuje, że samolot nie jest gotowy do startu, a ten sygnał może wystąpić tylko na ziemi. Jednak dźwięk alarmowy dla obu ostrzeżeń jest identyczny. W następnych kilku minutach kilka świateł ostrzegawczych na panelu nad głowami w kokpicie się zaświeciło, a na wysokości osiemnastu tysięcy stóp automatycznie uruchomiły się maski tlenowe w kabinie pasażerskiej.
Krótko po tym, jak rozległ się dźwięk ostrzegawczy o wysokości kabiny, kapitan skontaktował się z Centrum Operacyjnym Helios i zgłosił, że włączone jest ostrzeżenie o konfiguracji startowej. Następnie rozmawiał z inżynierem naziemnym i wielokrotnie stwierdził, że światła wentylatora chłodzenia były również wyłączone. Samolot kontynuował wznoszenie się, aż ustabilizował się na F L trzysta czterdzieści, co odpowiada około trzydziestu czterech tysięcy stóp. Nadzór ruchu lotniczego w Nikozji, odpowiedzialny za kontrolowanie ruchu lotniczego w tym regionie, wielokrotnie próbował skontaktować się z samolotem, ale bez sukcesu. W tym momencie grecka armia postanowiła interweniować, ale nie jest jasne, kto ich zaprosił. Wojsko przechwyciło samolot pasażerski i zauważyło, że pierwszy oficer był bezwładnie oparty na kontrolach, a fotel kapitana był pusty. Stewardesa Andreas Prodromou i jego dziewczyna, która również była stewardesą, weszli do kokpitu i próbowali uratować sytuację. Chociaż Prodromou miał licencję na pilotowanie samolotu, nie miał licencji na pilotowanie Boeinga siedem trzydzieści siedem. W kokpicie postanowił zrobić coś, aby zapewnić bezpieczeństwo wszystkim, gdy lewy silnik zgasł z powodu wyczerpania paliwa. Samolot opuścił wzór oczekiwania i zaczął opadać. Prodromou udało się skręcić samolot z powrotem od Aten w kierunku obszaru wiejskiego, gdy silniki zgasły. dziesięć minut po utracie zasilania z lewego silnika prawy silnik również zgasł, a wkrótce samolot rozbił się w górach w pobliżu Grammatiko, czterdzieści kilometrów od Aten, zabijając wszystkich sto dwadzieścia jeden pasażerów i członków załogi na pokładzie. Numer siedem. Cudowne lądowanie. Nie myl tego. To lądowanie nie dotyczy samolotu, tylko zostało spowodowane przez samolot. Wkrótce się przekonasz. Ten konkretny samolot nazywa się J Lot trzysta sześćdziesiąt siedem, który leciał z Sztokholmu do Belgradu z przystankami w Kopenhadze i Zagrzebiu. Przybył do Danii dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Zarządzanie lotnictwem pomyliło stewardesę o imieniu Vesna Vulović z inną stewardesą o imieniu Vesna i zamieniło je miejscami w różnych samolotach. Vesna Vulović była jednak na locie trzysta sześćdziesiąt siedem. Była podekscytowana, że jest na pokładzie, ponieważ to był jej pierwszy raz w Danii. Lot wystartował z lotniska Stockholm-Arlanda o trzynastej trzydzieści dwudziestego szóstego stycznia i wylądował na lotnisku Kopenhaga o czternastej trzydzieści. Vesna powiedziała, że widziała złego mężczyznę, który wysiadł z samolotu, ale nigdy już do niego nie wsiadł. O piętnastej piętnaście lot wyruszył z lotniska Kopenhaga w dobrym stanie tylko po to, aby czterdzieści pięć minut później eksplozja przeszła przez przedział bagażowy. Eksplozja spowodowała, że samolot rozpadł się nad czeską wioską Srpska Kamenice. Z dwudziestu pasażerów i członków załogi na pokładzie Vesna była jedyną ocalałą. Vesna została znaleziona przez wieśniaka o imieniu Bruno Honka, który usłyszał jej krzyk wśród wraku. Jej turkusowy mundur był pokryty krwią, a jej szpilki zostały zerwane przez siłę uderzenia. Honka był medykiem podczas drugiej wojny światowej i był w stanie utrzymać Vesnę przy życiu, aż przybyli ratownicy.
Musisz się zastanawiać, jak Vesna przeżyła nawet po katastrofie. Cóż, miała cudowne lądowanie. Śledczy do spraw bezpieczeństwa powietrznego przypisali przetrwanie Vesny temu, że została uwięziona przez wózek z jedzeniem w kadłubie samolotu, gdy ten oderwał się od reszty samolotu i spadł w kierunku ziemi. Kiedy kabina się dekompresowała, pasażerowie i inni członkowie załogi zostali wyrzuceni z samolotu i spadli na śmierć. Śledczy uważali, że kadłub, w którym Vesna była uwięziona, wylądował pod kątem na gęsto zalesionym i pokrytym śniegiem zboczu górskim, co złagodziło uderzenie. Lekarze również stwierdzili, że historia Vesny dotycząca niskiego ciśnienia krwi spowodowała, że szybko straciła przytomność po dekompresji kabiny i zapobiegła pęknięciu serca przy uderzeniu. A jeśli zastanawiasz się, jak udało jej się zdobyć pracę z niskim ciśnieniem krwi, Vesna piła dużo kawy, aby ukryć ten fakt i została zaakceptowana. Vesna spędziła dni w śpiączce, mając złamaną czaszkę i cierpiąc na krwotok mózgowy. Miała także złamane dwie nogi i trzy kręgi, z których jeden został całkowicie zmiażdżony. Jej miednica i kilka żebrów również były złamane. Wszystkie jej obrażenia spowodowały paraliż, a ona również cierpiała na całkowitą amnezję. Oprócz lądowania Vesna była cudem. Numer sześć. Pilot w środku, pilot na zewnątrz. Pilot Acheson obsługiwał rutynowy start lotu pięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt i przekazał kontrolę pilotowi Lancasterowi, gdy samolot kontynuował wznoszenie. Obaj piloci zwolnili swoje pasy barkowe, a Lancaster poluzował pas biodrowy. Około trzydziestu minut później samolot wzniósł się na wysokość około siedemnastu tysięcy trzystu stóp nad Didcot, Oxfordshire, a załoga kabinowa przygotowywała się do serwisu posiłków. Gdy steward Nigel Ogden wchodził do kokpitu, usłyszeli głośny huk, a kabina szybko wypełniła się kondensacją. Lewy panel szyby w kokpicie po stronie Lancastera oddzielił się od przedniego kadłuba, a Lancaster został natychmiast wyrzucony z fotela przez pęd powietrza z dekompresji i zmuszony do wylotu głową naprzód z kokpitu. Na szczęście jego kolana utknęły na kontrolach lotu, a górna część ciała pozostała na zewnątrz samolotu narażona na ekstremalny wiatr i zimno. Autopilot został odłączony, co spowodowało szybkie opadanie samolotu. Drzwi kokpitu zostały wdmuchnięte do wnętrza na konsolę kontrolną, blokując kontrolę przepustnicy, co z kolei spowodowało, że samolot zyskał prędkość podczas opadania. Steward Ogden szybko chwycił pas Lancastera, podczas gdy dwie inne stewardesy zabezpieczały luźne przedmioty, uspokajały pasażerów i instruowały ich, aby przyjęli pozycje przygotowawcze w oczekiwaniu na awaryjne lądowanie. Samolot nie był wyposażony w tlen dla wszystkich na pokładzie, więc Acheson rozpoczął szybki zjazd awaryjny, aby osiągnąć wysokość z odpowiednim ciśnieniem powietrza. Następnie ponownie włączył autopilot i nadał wezwanie o pomoc, ale nie mógł usłyszeć odpowiedzi z kontroli ruchu lotniczego z powodu hałasu wiatru.
To spowodowało opóźnienie w rozpoczęciu procedur awaryjnych. Ogden, wciąż trzymając się Lancastera, stał się wyczerpany, więc inni przejęli od niego kontrolę i trzymali kapitana. W tym czasie Lancaster przesunął się kilka centymetrów dalej na zewnątrz, a jego głowa wielokrotnie uderzała w bok kadłuba. Nikt nie myślał, że Lancaster przeżyje, ale pomyśleli, że lepiej będzie przynajmniej mieć jego ciało, a także uniknąć uderzenia jego ciała w lewe skrzydło, silnik lub statecznik poziomy, co mogłoby je uszkodzić. Ostatecznie Acheson był w stanie usłyszeć zezwolenie od kontroli ruchu lotniczego na awaryjne lądowanie na lotnisku Southampton. Stewardesy zdołały uwolnić kostki Lancastera z kontrolek lotu, jednocześnie trzymając go. Ostatecznie samolot wylądował w Southampton, a pasażerowie wysiedli, korzystając z schodów na pokład. Dopiero wtedy załoga zdała sobie sprawę, że Lancaster przeżył z odmrożeniami, siniakami, szokiem i złamaniami prawej ręki, lewego kciuka i prawego nadgarstka. Ogden miał również rany i siniaki na ramieniu, a oczywiście cierpiał na zespół stresu pourazowego. Wyobraź sobie, jak przerażony byłby Lancaster i załoga. Teraz czas na wybór subskrybenta dzisiaj. Ten obraz jest dziwny i wygląda zbyt nierealnie. Wygląda jak samolot transportujący duchy z podziemia na ziemię. Jest przerażający i jednocześnie mylący. A jeśli zastanawiasz się, o co w tym wszystkim chodzi, powinieneś zostać z nami, ponieważ wyjaśnimy szczegółowo, o co chodzi w tym obrazie. Czy kiedykolwiek byłeś w samolocie i doświadczyłeś jakiegoś dziwnego zdarzenia w powietrzu? Jeśli tak, daj nam znać o swoim doświadczeniu w komentarzach poniżej. Numer pięć. Lot, który zniknął bez śladu. trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset roku Boeing siedem siedem trzy dwa trzy C, zarejestrowany jako P P F L U, zniknął w drodze z międzynarodowego lotniska Narita do międzynarodowego lotniska w Los Angeles. Miał zatrzymać się na międzynarodowym lotnisku Rio de Janeiro Galeo, ale nigdy tam nie dotarł. Samolot był samolotem towarowym obsługiwanym przez Varig. Po starcie z międzynarodowego lotniska Narita o dwudziestej trzeciej minuty po dwudziestej trzeciej, ostatni raz ktoś słyszał o nim o dwudziestej czterdzieści pięć. Załoga lotu miała nadać komunikat o dwudziestej pierwszej dwadzieścia trzy, ale tego nie zrobiła. Kontakt radiowy został utracony około dwustu kilometrów od Tokio i to wszystko. Samolot towarowy przewoził pięćdziesiąt trzy obrazy autorstwa Manabu Mabe, wracając z wystawy w Tokio. Obrazy były warte jednego przecinek dwa miliona dolarów, ale ani wrak, ani obrazy nigdy nie zostały znalezione. To spowodowało różne teorie. Jedna mówi, że sześcioosobowa załoga mogła zaplanować zabranie obrazów dla siebie, a inna twierdzi, że straszna awaria mogła zniszczyć cały samolot, pozostawiając nic jako dowód. Choć druga teoria wydaje się rozsądna, pierwsza pozostawia zbyt wiele pytań, z których jednym jest to, że jeśli załoga zabrała obrazy, sprzedaliby je gdzieś, a w ten sposób mogliby zostać namierzeni. Ale do dziś nikt nie słyszał o obrazach ani o załodze, co sprawia, że to zdarzenie jest przerażające.
Numer cztery. Amelia Earhart. Przerażający przypadek to przypadek zniknięcia Amelii Earhart. Ale zanim o tym porozmawiamy, zapoznajmy się z Amelią. Amelia Earhart dorastała, aby stać się pionierką w historii lotnictwa i rzeczniczką praw kobiet. Była pierwszą kobietą, która przekroczyła Atlantyk w samolocie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, zaledwie rok po historycznym solo transatlantyckim locie Charlesa Lindbergha. W tym locie Amelia była jedynie pasażerką bez przeszkolenia w samolocie pilotowanym przez Wilmera Stultza, ale Amelia pragnęła spróbować samodzielnie kiedyś. Jej kiedyś nadeszło cztery lata później, kiedy stała się pierwszą kobietą, która wykonała samotny lot transatlantycki, za co otrzymała Krzyż Lotniczy Stanów Zjednoczonych. Ale Amelia była kobietą, która nie spoczywała na laurach. Kontynuowała łamanie rekordów, w tym ukończenie pierwszego udanego samotnego lotu z Honolulu do Oakland w Kalifornii. Ale nawet przy sukcesach Amelii był jeszcze jeden lot, który chciała spróbować okrążenie globu tak blisko jego równika, jak to możliwe. Nie chodzi o to, że loty okrążające glob nie były wcześniej realizowane, ale proponowany przez Amelię lot miał objąć bezprecedensowe dwadzieścia dziewięć tysięcy mil. Zamierzała lecieć jak najbliżej równika, okrążając glob w najszerszym punkcie. To szalone! Ale nikt w to nie wątpił, ponieważ Amelia była znana jako osoba dążąca do celu. Amelia wybrała kapitana Harry'ego Manninga jako swojego współpilota, który miał pełnić rolę nawigatora w locie, ale był także doświadczonym pilotem. Zatrudniła również operatora radiowego, który znał kod Morsa, oraz Freda Noonana, kapitana statku i byłego trenera nawigacji dla Pan Am, który znał zarówno nawigację morską, jak i lotniczą. dwudziestego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Amelia i Noonan opuścili Oakland w Kalifornii w samolocie, który został zbudowany zgodnie z jej gustem samolocie, który nazwała Laboratorium Latające. Trzy dni później przybyli do Miami na Florydzie, gdzie oficjalnie ogłosili plan Amelii na drugą próbę okrążenia globu. pierwszego czerwca wyruszyli z Miami, a prawdziwa podróż się zaczęła. Mimo że wprowadzono modyfikacje w samolocie, aby zwiększyć jego zasięg, samolot nie był w stanie pokonać tak ogromnych odległości, jakie samoloty regularnie pokonują dzisiaj bez tankowania. Więc ekspedycja wymagała przystanków w takich miejscach jak Portoryko, Surinam, Brazylia, Senegal, Indie, Birma i inne. dwudziestego dziewiątego czerwca wylądowali w Lae, Nowa Gwinea i przygotowali się do rozpoczęcia najdłuższego etapu ich podróży, lecąc stamtąd na wyspę Howland. drugiego lipca Amelia i Noonan opuścili Lae o dziesiątej rano. Ich proponowana trasa miała prowadzić przez ponad dwa tysiące mil otwartego oceanu do małej wyspy, a ich nawigację miała wspierać obecność statku U S C G S Itasca, który został wysłany tam przed nimi. Ale gdzieś i w jakiś sposób w trakcie dwudziestogodzinnego lotu zniknęli.
Ich ostatni znany raport pozycji umieścił ich w pobliżu wysp Nukumanu Atolu w Papui Nowej Gwinei, około osiemset mil od ich lotu. Ostatnie wiadomości radiowe odebrane z lotu przyszły wcześnie rano, kiedy Amelia oszacowała, że są w odległości dwustu mil od Howland. Amelia powiedziała w swoich wiadomościach, że muszą być na statku, ale nie mogą go zobaczyć. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek usłyszał Amelię i jej załogę. W ciągu godziny od jej ostatniej wiadomości Itasca rozpoczęła poszukiwania, a wkrótce dołączył do nich inny zespół poszukiwawczy. Niestety nie znaleziono żadnych śladów Amelii Noonana ani ich samolotu. Lata po zniknięciu pojawiło się wiele teorii na temat tego, co mogło się wydarzyć, ale najbardziej powszechnie akceptowaną była teoria katastrofy i zatonięcia. Uważa się, że samolot musiał rozbić się i zatonąć w nieznanym miejscu. Jednak lata później na brzegu wyspy znaleziono but, który wyglądał jak ten, który Amelia miała na sobie, gdy wchodziła na pokład samolotu. To sprawiło, że teoria katastrofy i zatonięcia stała się szeroko akceptowana. Numer trzy. Zaginiony lot, który pojawił się ze szkieletami. Teraz do historii, na którą czekałeś. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, czwartego września, lot pięćset trzynaście Santiago Airlines wystartował z Akwizgranu w Niemczech Zachodnich i miał przybyć do Porto Alegre w Brazylii siedemnaście godzin później. Ale w jakiś sposób samolot tajemniczo zniknął w trakcie lotu nad Atlantykiem. Wtedy władze uwierzyły, że samolot się rozbił, a przez kolejne lata utworzono wiele grup poszukiwawczych, aby szukać szczątków pasażerów lub samolotu, ale nic nie znaleziono. Dwa lata po zniknięciu Santiago Airlines już zakończyło działalność. Dni zamieniły się w miesiące, a miesiące w wiele lat, ale nic nie słyszano o samolocie. Po niepowodzeniu w znalezieniu nawet jednego śladu dowodów na katastrofę samolotu, poszukiwania zostały wstrzymane. Ale trzy i pół dekady później, dwunastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, lotnisko w Porto Alegre w Brazylii zauważyło nieautoryzowany samolot krążący nad bazą powietrzną. Kontrolerzy ruchu lotniczego próbowali skontaktować się z pilotem, ale nie otrzymali odpowiedzi. Ostatecznie samolot zbliżył się do pasa startowego i wylądował idealnie. Wyglądał na dobrze utrzymany, a silniki nadal działały nawet po dotknięciu pasa. Nikt nie wyszedł z samolotu, więc władze lotniska podeszły do samolotu ostrożnie. Kiedy otworzyli drzwi z zewnątrz, to co zobaczyli sprawiło, że dreszcze przeszły im po plecach. Znaleźli dziewięćdziesiąt dwa doskonale zachowane szkielety ludzi na pokładzie, w tym osiemdziesiąt osiem pasażerów i czterech członków załogi. Najdziwniejsze jest to, że wszyscy byli zapięci w swoich fotelach, a najbardziej przerażająca część to to, że pilot samolotu, kapitan Miguel Victor Curie, również został znaleziony w formie szkieletu z rękami na kontrolach. Myślisz to, co ja myślę?
Ta historia po prostu się nie zgadza, a szczerze mówiąc wiele osób uważa ją za fałszywą z trzech powodów. Pierwszym powodem jest to, że wiadomości o tym locie zostały opublikowane przez Weekly World News, które znane było z publikowania fikcyjnych historii w swoich tabloidalnych gazetach częściej niż rzadziej. Cztery lata przed opublikowaniem historii lotu pięćset trzynaście opublikowali historię lotu Pan Am dziewięćset czternaście, który zniknął na trzydzieści siedem lat, zanim się ponownie pojawił i wylądował bez uszkodzeń. Innym powodem jest to, że tajemnicza historia lotu Santiago pięćset trzynaście wydaje się zbyt podobna do odcinka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku programu Strefa Zmierzchu, zatytułowanego Odyseja lotu trzydzieści trzy, w którym samolot podróżuje w czasie do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. A na koniec, kiedy wiadomości z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku zostały prześledzone, nie było nic na temat lotu pięćset trzynaście, nigdzie, więc zostaliśmy tylko z gazetą Weekly World, aby wiedzieć, czy historia jest prawdziwa, czy nie. Czy uważasz, że ta historia jest prawdziwa? Daj nam znać, w co wierzysz w sekcji komentarzy. Numer dwa. Samolot, który stracił silnik. Lot Delta czterysta dwadzieścia pięć to trzydziestodwuletni samolot leżący w drodze z Atlanty do Baltimore. Ale gdy samolot był w powietrzu, rozległ się głośny huk, a cała kabina wypełniła się dymem. Natychmiast kapitan ogłosił, że samolot stracił silnik, a przygotowania do awaryjnego lądowania były w toku. W tym momencie wszyscy na pokładzie zaczęli obawiać się najgorszego. Pasażerowie na pokładzie zaczęli panikować, gdy samolot zaczął zwalniać. Większość ludzi wyciągnęła telefony i wysłała wiadomości do swoich bliskich, obawiając się, że to może być ich ostatnia wiadomość. Ale podczas gdy wszyscy wysyłali wiadomości do swoich rodzin, jeden pasażer nagrywał wideo z całej sceny, a coś przerażającego przykuło jego uwagę. Zobaczył metalową część poruszającą się w silniku z pomarańczowym blaskiem za nią. Wyglądało na to, że nosowa część była luźna w jednym z silników, co spowodowało problem. Załoga lotu z Atlanty do Baltimore zdecydowała się na zmianę kierunku do Raleigh z powodu nadmiaru ostrożności po otrzymaniu informacji o możliwym problemie z jednym z silników samolotu. Stewardesy poinformowały pasażerów, aby przygotowali się do awaryjnego lądowania, a na szczęście lot przewożący sto pięćdziesiąt cztery osoby wylądował bezpiecznie w Raleigh, Karolina Północna. Numer jeden. Duchy w samolocie. Prawie pięćdziesiąt jeden lat temu, dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, lot czterysta jeden Eastern Airlines rozbił się w Everglades na Florydzie. Samolot był Lockheed L tysiąc jedenaście TriStar, podróżujący z Nowego Jorku do Miami. Według sieci bezpieczeństwa lotniczego na pokładzie Eastern Airlines było sto sześćdziesiąt trzy pasażerów i trzynastu członków załogi, co daje łącznie sto siedemdziesiąt sześć osób. Podróż rozpoczęła się bez problemów, ale gdy zbliżali się do Miami, załoga lotu zauważyła wskazanie usterki w kokpicie.
Nie zdali sobie sprawy, że autopilot został odłączony, co ostatecznie spowodowało, że samolot stracił wysokość i rozbił się. Mimo że siedemdziesiąt pięć osób przeżyło, wciąż zginęło sto jeden osób, w tym kapitan Robert Loft, powszechnie znany jako Bob, oraz inżynier lotu Donald Repo, znany jako Don. Była to pierwsza śmiertelna katastrofa, która dotyczyła nie tylko Lockheeda TriStar, ale w rzeczywistości jakiegokolwiek dużego samolotu. Tragedia była również drugą najtragiczniejszą katastrofą lotniczą w historii U S A w tamtym czasie, chociaż dziś zajmuje szesnaste miejsce. Kilka dni później władze odzyskały wrak samolotu z bagna i udało im się uratować niektóre z jego części, a te użyteczne ponownie wykorzystano w flocie Eastern Airlines. To stało się początkiem poważnych kłopotów. W różnych okolicznościach ludzie zaczęli zgłaszać dziwne widoki Boba i Dona w przejściu kokpicie i kuchni. Na przykład wiceprezydent Eastern Airlines raz wsiadł do samolotu z Nowego Jorku i rozmawiał z pilotem, którego uważał za odpowiedzialnego za ten sektor. Później twierdził, że pilot, z którym rozmawiał, był Bobem, który zginął w katastrofie samolotu pięćdziesiąt lat temu. Można by się zgodzić, że wiceprezydent miał halucynacje, ale nie był jedynym, który zgłosił takie relacje. Innego dnia kapitan został poproszony o sprawdzenie pasażera w klasie pierwszej, który był w mundurze pilota. Starsza stewardesa powiedziała, że pasażer był oszołomiony i nie reagował, gdy z nim rozmawiali, a jakby tego było mało, nie był na liście pasażerów. Kapitan rozpoznał pasażera jako Boba. Również Don był rzekomo widziany na lotach w tajemniczy sposób. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.